Nawet jeżeli Giertych i jego świta, jego grupa hejterów doprowadziliby do tego, że w Polsce ponownie zaczęły być liczone głosy. Czy wy sobie wyobrażacie taką sytuację, że te karty z oddanymi głosami w tym momencie są przechowywane nie wiadomo gdzie, nie wiadomo w jakich warunkach, nie wiadomo, kto je kontroluje, nie wiadomo, kto ich pilnuje i w tym momencie miałyby być liczone od nowa? Jak wy sobie to wyobrażacie? Jak to wpływa na wiarygodność liczenia tych głosów? Jak wy sobie to wyobrażacie, że my nawet nie wiemy, co się z tymi głosami w tym momencie dzieje, one zalegają w jakichś urzędach, w jakichś piwnicach i my mamy wierzyć wam, którzy nagminnie podważacie autorytet instytucji państwowych. Mamy wierzyć wam, że wy w ten sposób akurat, w tym momencie akurat przeliczycie te głosy jak należy i wreszcie wyjdą wam takie wyniki, jakie będziecie chcieli i te wyniki wreszcie będą rzetelne i uczciwe. Wy chyba sobie jaja z nas robicie. Próbujecie zrobić z Polaków debili, którzy nie mają pojęcia o niczym i będą ślepo podążali za waszymi teoriami i herezjami.